Cześć, motovoyager.pl, Dawid po tej stronie. Jeżeli śledzicie nasze media społecznościowe, to wiecie, że Brzoza i jego V-Strom odwiedzili hamownię. Motocykl był na strojeniu, aby wykorzystać pełnię potencjału, który daje akcesoryjny układ wydechowy Arrow zamontowany przez Brzozę. Zapewne lada dzień dowiecie się, jakie były efekty tego strojenia, ile mocy przybyło i czy warto wykonać taką modyfikację. Uważni czytelnicy, czy też uważni widzowie i trochę bardziej świadomi motocykliści wiedzą o tym, że moc, którą motocykl ma na kole napędowym, na tylnym kole, jest z zasady mniejsza niż moc, którą generuje silnik. I teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego moc silnika, często określana jako moc silnika na wale, jest mniejsza niż to, co przekazujemy na koło, czy to, czym dysponujemy na kole? Zatem po kolei. Przede wszystkim moc silnika wyrażona w koniach mechanicznych. Koń mechaniczny to jest jednostka, która powstała już chyba ponad 100 lat temu w czasach silników parowych i miała pomóc w sprzedaży tychże silników. Dlaczego? Dlatego, że wtedy powszechne było używanie koni, żywych koni, zwierząt do napędzania różnych maszyn. I kiedy próbowano sprzedawać maszyny parowe, na przykład aby pracowały w tartakach i zastępowały konie, pojawiało się pytanie, jak mocny musi być silnik parowy, aby na przykład zastąpił 4 konie. Po różnych obliczeniach, po stworzeniu odpowiedniego wzoru do przeliczania takich rzeczy, powstała jednostka, którą dzisiaj znamy pod nazwą konia mechanicznego. Wcześniej był to koń parowy, a później zostało to zmienione na konia mechanicznego. Co tak naprawdę mierzymy przy pomocy koni mechanicznych? Przy pomocy koni mechanicznych mierzymy to, ile pracy silnik jest w stanie wykonać w danej jednostce czasu. W dużym uproszczeniu co to oznacza? To oznacza, że jeżeli mamy dwa silniki, jeden dysponujący mocą 100 koni mechanicznych, a drugi dysponujący mocą 200 koni mechanicznych, to silnik, który ma 200 koni, będzie w stanie wykonać tą samą pracę w czasie o połowę krótszym lub w tym samym czasie wykona tej pracy dwa razy więcej. I to jest to, co dla większości użytkowników jest już wiedzą całkowicie wystarczającą, bo dzięki temu możecie w dużym przybliżeniu określić to, jak moc silnika waszego motocykla, czy też waszego samochodu przełoży się na jego osiągi. W to, jak konie mechaniczne się oblicza, być może nie będziemy wchodzić, to jest troszkę bardziej złożone zagadnienie. No chyba że będziecie zainteresowani, to dajcie znać w komentarzach i wtedy oczywiście postaramy się Wam to rozłożyć na szpilki i wyjaśnić. Ale do rzeczy. Jak mierzy się moc silnika na hamowni podwoziowej?
Zatem motocykl czy też samochód jest przypinany do hamowni i następnie koło napędza rolki połączone z odpowiednią aparaturą. One mierzą, są bardzo ciężkie i to, w jakim tempie są napędzane przez nasz pojazd, przekłada się później na moc, która się pojawia na wykresie i następnie przy pomocy odpowiednich wzorów liczy się, można powiedzieć, wstecznie, do tyłu. Skoro tyle i tyle mocy mamy na kole, to później dodajemy do tego moc, która została utracona w układzie przeniesienia napędu, dodajemy do tego moc, która została stracona do wykorzystania osprzętu silnika i możemy wyliczyć, ile nasz silnik generuje mocy bezpośrednio na wale korbowym. Ta liczba z zasady jest większa od mocy na kole. Ale dlaczego zatem tracimy moc? Jak to się dzieje, że silnik, który generuje 100 koni mechanicznych i płacimy za te 100 koni mechanicznych kupując motocykl, dlaczego na kole dostajemy już tych koni znacząco mniej? Gdzie się te konie podziały? Co się z nimi stało? Otóż producenci, podając moc silnika, bardzo często podają moc gołego silnika. Gołego, czyli pozbawionego kompletnie wszystkiego, łącznie z osprzętem. A tymczasem pamiętajcie, że silnik spalinowy napędza również całą masę osprzętu. Pompa wody, która musi przepompować ciecz chłodzącą, silnik, jest napędzana z wału korbowego, więc część mocy jest przekazywana właśnie tam. Oczywiście to sprawia, że tej mocy już trafi na wasze koło mniej. Alternator, czy też prądnica, które generują prąd, ładują akumulator, również pobiera energię właśnie z silnika, więc siłą rzeczy silnik musi napędzić te urządzenia i ta moc zostanie stracona. Zależnie od tego, jak wydajne to będą układy, to te straty mocy będą większe lub mniejsze. Jeżeli mówimy o silnikach samochodowych, to oczywiście dojdą jeszcze pozostałe urządzenia, które są napędzane od silnika, takie jak na przykład pompa wspomagania układu kierowniczego. Nawet jeżeli mamy wspomaganie, które jest elektryczne, bo tak jest w wielu nowoczesnych samochodach, to mimo wszystko energię do napędzenia tych silników elektrycznych też trzeba skądś pobrać i ta energia jest generowana przez silnik. Również na przykład kompresor klimatyzacji również pobiera moc silnika, więc dlatego tej mocy później mamy trochę mniej. Dobrze. Wyszliśmy z silnika, wiemy już, że silnik zgubił parę koni mechanicznych do napędzenia osprzętu, który jest mu potrzebny do życia i teraz moc trafiła do skrzyni biegów. Skrzynia biegów, każde przełożenie mechaniczne oczywiście generuje jakieś straty.
Nie mamy niestety żadnych rozwiązań, a przynajmniej nie w znanym uniwersum i przyznanych prawach fizyki, które pozwoliłoby przekazywać energię w sposób bezstratny. Każde przekazanie energii łączy się z tym, że część tej energii jest tracona. Zatem oczywiście każde koło zębate, które współpracuje z innym kołem zębatym, sprawia, że część mocy jest bezpowrotnie tracona. Pamiętajcie, że jeszcze po drodze mamy pompę oleju, która też zjada trochę mocy. Skrzynia biegów również pracuje w kąpieli olejowej, więc siłą rzeczy te tryby obracające się w oleju, ten olej też stawia opór i to właśnie tam trafia część koni mechanicznych, aby ten opór przełamać. Dobrze, wyszliśmy ze skrzyni biegów, wyszliśmy już, można powiedzieć, na zewnątrz motocykla. Co teraz? Zależnie od tego, jaki układ napędowy wasz motocykl posiada, czy będzie to pas napędowy, łańcuch, czy wał napędowy, taki jak na przykład w motocyklach BMW, te poszczególne rozwiązania mają różną efektywność. Dlaczego w motocyklach sportowych co do zasady stosuje się łańcuchy? Dlatego, że łańcuch generuje bardzo, ale to bardzo niskie straty energii. Łańcuch jest w stanie przekazać niemalże do 98% energii. Więc łańcuch jest bardzo, ale to bardzo efektywnym rozwiązaniem i dzięki temu straty mocy są w takim układzie najmniejsze. Podobnie jest z pasem napędowym. Pasy napędowe, takie jak na przykład stosowane w motocyklach Harley Davidson, tam też te straty energii są bardzo, bardzo małe. Największe straty energii generuje wał napędowy. I to dlatego, że po prostu jest w nim więcej elementów współpracujących, więcej elementów kręcących się, które też mają swoją bezwładność i które trzeba napędzić. I w ten oto sposób już teraz wiecie, dlaczego między silnikiem a kołem moc jest gubiona. I nawet jeżeli producent sprzedaje wasz motocykl, reklamując go jako motocykl posiadający 100 koni mechanicznych, to niestety wy jako motocykliści do dyspozycji będziecie mieli jednak tych koni trochę mniej. A tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.